Jeśli chodzi o autoprezentację bądź jakąkolwiek rozmowę z kimkolwiek, chcesz tego czy nie, każdym swoim zachowaniem podwyższasz swój status albo go obniżasz. Nie jest tak, iż podnoszenie zawsze jest dobre, a obniżanie złe. Z całą pewnością jednak warto mieć świadomość, kiedy to robimy i w jaki sposób dany ruch, dane słowo może ten status podnieść lub obniżyć. Po co? No, żeby świadomie zarządzać swoim wizerunkiem, jakikolwiek chcemy, żeby on był. Dlatego dzisiaj powiemy sobie o tym, co podnosi Twój status, a co go może obniżać. Nazywam się Przemysław Kutny i to jest kanał Dobra Mowa, wystąpienia publiczne i rozwój osobisty. Pamiętaj, żeby polubić film, jeśli tylko uznasz, iż jest dla Ciebie ciekawy. No a jeśli już zasubskrybujesz kanał, to absolutnie moja radość nie będzie znała granic. Jak podnosimy nasz status? Przede wszystkim poprzez pozycję ciała wyprostowaną. To zupełnie inaczej brzmi, kiedy ja powiem, nazywam się Przemysław Kutny, w stosunku do wersji, kiedy jestem wyprostowany, mówiąc, nazywam się Przemysław Kutny. Pozycja ciała wyprostowana sprawia, że fonujemy, czyli wydobywamy z siebie głos w możliwie najlepszy sposób. Słychać nas wtedy najlepiej. Poza tym przekrzywiona głowa, na przykład w naszym kręgu kulturowym, jest traktowana raczej jako taki gest infantylny. Prawda? No właśnie. Odsłonięte wrażliwe części ciała. Co to są te wrażliwe części ciała? To jest kark, brzuch i krocze. Kiedyś na szkoleniu jedna z uczestniczek zapytała, ale jak to? Wysunięte krocze? Nie, nie, nie. Odsłonięte, czyli co do zasady nasze gesty wskazują na otwartość poprzez właśnie odsłanianie tych wrażliwych elementów naszego ciała. Oczywiście takim sygnałem podstawowej otwartości jest kontakt wzrokowy, więc pamiętajmy, że jeśli już z kimś rozmawiamy i mówimy, przez większość rozmowy, nie cały czas, ale przez większość rozmowy dobrze jest patrzeć po prostu w oczy. Podkreślam, nie cały czas. Co jeszcze? Im mniej reakcji, tym wyższy status. Porównaj dwie wersje. Pozwól, że powiem Ci o tym, co jest naprawdę ważne, jeśli chodzi o mowę ciała. Druga wersja. Pozwól, że teraz powiem Ci o tym, co naprawdę ważne, jeśli chodzi o mowę ciała.
Oczywiście jest to nieco przejaskrawione, zarówno w pierwszej wersji, jak i w drugiej. Natomiast co do zasady, kiedy spowalniamy swoje reakcje, wskazujemy na to, że nasz status jest wtedy właśnie nieco wyższy. Czy to ma sens, czy to jest dobre w danej chwili, to już zależy od okoliczności. Kiedy chcę się do kogoś zbliżyć, kiedy chcę pokazać, że jestem po prostu zwykłym człowiekiem, z którym można normalnie porozmawiać, nie będę celebrował każdego gestu, tylko raczej po prostu swobodnie rozmawiał w taki sposób, żeby ten ktoś miał wrażenie, że rozmawia z człowiekiem z krwi i kości. Kontekst decyduje, co jest właściwe, a co mniej właściwe. Co jeszcze? W jaki jeszcze sposób możemy nasz status podnosić? Otóż robimy to niekiedy w sposób taki dość nieprzyjemny, mianowicie przerywając wypowiedzi innych ludzi. Kiedy wchodzimy w pół zdania, wykorzystując na przykład fakt, że nasz głos jest donośny, no to jest to zwyczajnie, słuchajcie, po prostu chamskie i tyle. Raczej bym tego nie robił. Po prostu uważność tu określa to, czy to robię, czy nie. No, są sytuacje, kiedy może to być wskazane, kiedy ktoś na przykład opowiada głupoty. Można jakoś tam stanowczo, radykalnie przerwać, ale to i tak w jakiś taki sposób prawdopodobnie opakowany nieco, czyli pozwól, że ci jednak przerwę. Wybacz, wiem, że to niegrzeczne, ale muszę zwrócić na to uwagę. No nie za często, no raz, ale jeśli się to powtarza, no to oczywiście też nie jest wskazane. W jaki jeszcze sposób możemy podnosić nasz status? No chwaląc bądź krytykując innych. No kiedy chwalę bądź krytykuję, no to tak jakby stawiam się trochę wyżej, prawda? No chyba że na przykład uprzejmie zapytam, czy chciałbyś, żebym się podzielił jakąś refleksją dotyczącą tego, co zrobiłeś wtedy i wtedy. No to wówczas jest to już takie bardziej partnerskie, prawda? No ale co do zasady, kiedy krytykujemy, chwalimy, raczej ten nasz status podkreślamy. Kiedy udowadniamy komuś błąd, i to publicznie, to jest naprawdę nieprzyjemne i raczej bym tego nie robił, no ale kiedy ktoś się na coś takiego zdobywa, no to ewidentnie pokazuje swój wyższy status. Podobnie jak wtedy, kiedy ktoś się spóźnia. No kiedy się spóźniam, no to ignoruję twój czas. No to jest niepoważne. Masz prawo tak traktować tę sytuację, zwłaszcza jeśli to spóźnienie jest w żaden sposób nieuzasadnione. Kiedy ktoś się spóźnia, no pokazuje, że ten jego status jest wyższy. No dobrze, powiedzieliśmy o tym, jak można status podnosić, jak status można obniżać, mimowolnie bądź intencjonalnie. Mimowolnie bardzo często ludzie obniżają swój status, dotykając twarzy jakoś za często dłonią. Często świadczyć to może o jakiejś takiej obniżonej pewności siebie. Na takiej zasadzie, wiesz co, no tak chciałbym ci powiedzieć coś naprawdę pokrzepiającego, ale akurat chwilowo nic mi nie przychodzi do głowy. No, to jest wtedy takie raczej właśnie pokazujące, że nie mamy zbyt wiele do powiedzenia, obniżamy siłą rzeczy nasz status. Pochylona głowa, wszelkiego rodzaju zgarbienia Niekoniecznie budują nasz status, to raczej w drugą stronę. Kiedy obserwuję konkursy retoryczne, niektórzy zanim jeszcze cokolwiek powiedzą, wyglądają, jakby wygrali, bo się po prostu usztywniają tak, że po prostu wyglądają na królów świata. Podczas gdy tak naprawdę zupełnie, zupełnie może być inaczej. Na pewno jednak mało kiedy wygrywają ci, którzy wychodzą na scenę zgarbieni i nieco onieśmieleni ludźmi, którzy są wokół. Jak jeszcze, chcąc bądź nie chcąc, obniżamy swój status? Wszelka nadmierna ruchliwość, o której powiedzieliśmy już wcześniej w innym kontekście, kiwanie się wskazuje też na jakąś taką chwiejność, to takie nawet na logikę, prawda? Wystarczy sobie popatrzeć na kogoś, kto się ciągle buja. No przecież czy masz ochotę powierzyć komuś takiemu swoje pieniądze? No odpowiedz sobie sam, sama na to pytanie. Przyznanie się do porażki to też jest coś, co nasz status obniża. No ale znów, czy to jest złe, czy to jest dobre, kontekst decyduje. Uważam, że przyznawanie się do porażki, przepraszanie, przyznawanie racji, czyli cały zestaw narzędzi, którymi normalnie status obniżamy, może być dobry. Jak najbardziej. To jest w porządku, żeby przeprosić za błąd, żeby przyznać się do czegoś, co nie wyszło, ale nie zawsze pewnie i nie wszędzie. Może tak być, że w danej chwili, jak ja się przyznam, że pomyliłem się, a nikt inny tego nie zauważył, to wszyscy inni to dostrzegą dopiero jak ja się przyznam, więc może to nie ma aż takiego znaczenia. Sytuacje są różne, konteksty są różne, warto wiedzieć, jak coś działa. Co do zasady, jeśli chcemy się zbliżyć do ludzi, warto ten status jakoś obniżyć, jakoś pokazać, że jesteśmy ludźmi z krwi i kości. Jeśli chcemy zbudować dystans, no to raczej będziemy ten status podwyższać. W jaki sposób? Wszystko to zostało opisane także pod spodem tego filmu, abyś mógł, mogła znaleźć sobie te informacje i wrócić do nich na spokojnie, zastanowić się, na ile ty sam, sama w swoim życiu aktualnie, świadomie bądź zwłaszcza mniej świadomie, kształtujesz swój wizerunek, nie do końca mając świadomość, co jak działa. Powiesz być może na koniec, że och, to wszystko takie, wiesz, sztuczne, to jest takie nieautentyczne. Ale czym jest autentyczność? Autentyczność jest przecież życiem w zgodzie ze swoimi wartościami. Jeśli dla mnie wartością jest jasna, klarowna komunikacja, to raczej będę starał się komunikować w taki sposób, by moje gesty, by moje słowa nie przeszkadzały mi w tym, by ułatwiały mi przekazywanie znaczeń słów, które mam w głowie, tak, aby interpretacja tych słów była taka, jaka ja chcę, a nie przypadkowa. I do tej nieprzypadkowości, intencjonalności serdecznie Cię zachęcam. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, polub go, zasubskrybuj kanał. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.